No, dawno się nie widzieliśmy, ale dzisiaj Wam pokażę małą podpowiedź przy bardzo popularnej pseudousterce. Więc jeżeli macie takie fantomowe wykrywanie jakiejś przeszkody przed pojazdem, czujnikami parkowania, w wielu samochodach teraz włączają się te przednie czujniki, one są aktywne, jeżeli mamy dość niską prędkość, żeby wykrywać już przeszkody, jeżeli parkujemy przodem. Nie trzeba wrzucać wstecznego, żeby system czujników się uruchomił. Fajne to jest w korku, ale jak się zatrzymujecie na przykład i nic przed wami nie ma, a te czujniki mimo tego aktywują się i pokazują, że coś tam przed wami jest, mimo że nic przed wami nie ma, pokażę wam, jaka jest dość częsta przypadłość tego. Zdarza się to najczęściej w samochodach. Woda wylewa. Zdarza się to najczęściej w samochodach, które mają import ze Stanów Zjednoczonych, bo samochody ze Stanów Zjednoczonych przychodziły z węższą ramką rejestracji, z węższymi rejestracjami i mają inaczej rozmieszczone czujniki parkowania. Także jeżeli spojrzymy sobie tutaj akurat, tutaj te czujniki są w tej europejskiej specyfikacji. U mnie w Audi tak samo. Czujniki są szeroko, tu i tu, ale samochody ze Stanów mogą mieć trochę inny grill, mogą mieć inną ramkę na rejestrację, na tę węższą i te czujniki mogą być gdzie indziej. Więc jeżeli później założycie sobie europejską szeroką rejestrację, może się okazać, że Wam zasłania czujniki. Albo jeżeli ramkę rejestracji założycie, o, nierówno, może się okazać, że tutaj ten róg wchodzi już w stożek tego promienia, tego strumienia detekcji przeszkody i będą właśnie takie fantomowe przeszkody wykrywane, dlatego warto ustawić to idealnie. W niektórych autach jeszcze, no tutaj radar akurat jest bardzo wysoko, więc sobie radaru nie przesłonicie, ale w takim Audi ten radar jest dość blisko rejestracji, więc jeżeli weźmiecie ramkę, która będzie miała tutaj gruby pasek, albo będzie po prostu źle wypozycjonowana, nie tak wysoko jak trzeba, to możecie mieć też błąd front assist. Także tutaj wystarczy akurat zrzucić rejestrację i zamienić ramkę na inną, albo ją ustawić tak jak trzeba, na środku i te problemy powinny zniknąć. Także to tyle dzisiaj. Nara.